Siemano Poznań, siemano. Paweł poleciał tak grubo z materiałem, że aż schudłem. Pytanko do was, kurwa, nic nie widać. Pytanko do was, ktoś poznał swoją dziewczynę, żonę przez internet? Jest ktoś? Jest! Tej, ale o Roksę mi nie chodziło. Wiecie, chodzi mi tak bez swatania przez znajomych albo łażenia po galerii z pytaniem, czy ruchasz się, czy trzeba z, to, z tobą chodzić na zakupy. Mieliście też tak jak ja, że całe życie chodziliście na balety, mówicie sobie, poznam tą jedną, jedyną, najpiękniejszą, poszedłeś na balety, nagadałeś się, nastawiałeś tych drinków, darłeś ryja, ona chuja zrozumiała. No i co? Chuj z tego, najebałeś się, wychodziłeś z baletów ze szklanką jasnego z pianką. Mówię do siebie, mam dosyć, poszukam dziewuchy przez internet. Gdzie można znaleźć przez internet? Fotka kropka p l, nie mylić z Roxa. No to na tej fotce wrzucone fotki, zdjęcia. Siedem lat temu wstecz nie było powiadomień, nie było Badoo, Insta, różnych innych. Ja nagrzany jak Arab na kurs pilotażu. Mówię do siebie, wrzucam, poobserwuję, zobaczymy, co się dzieje. Ojciec przechodząc obok mówi do mnie, co ty oglądasz, synku? Ja mówię, nic. Krzyczy do matki, matka dziwki ogląda. Mówię, chujowo. No i tak sobie pomyślałem, mówię, dwa dni zjebanych rozmów, tysiące przejrzanych profili. Mówię do siebie, kurwa, jaki jestem brzydki. Mówię, kurwa, chuj, wyskoczę z okna. Ojciec po chwili do mnie, synek, nie wyskakuj z okna, mieszkamy na parterze. Mówię, kurwa, no nie jestem Bogiem, nie, nie zajebię się z parteru. Magikiem też nie jestem. No ale chuj, mówię, zacznę polować jak gepard. Wytypuję jeden wiek, normalnie jak ofiara. No i jest, trafiła się. Owieczka. Wtedy tak myślałem, że owieczka. Dzisiaj z owieczki co robi me, me, zrobił się kurwa jebany zwierz, co wyzywał wszystko. Wyzywał wszystko. No i kurwa jeszcze ten Andrzej teraz ustawę wprowadza, że nie można zajebać. Masakra. No ale chuj, popisane chwile. Mówię, jest gitara, jest pięknie, es em esy się zgadzają, mała weryfikacja. Mówię, mam bilety do kina, na maraton filmowy. Akurat tak, tak miałem bilety, to mówię, zaproszę, co, nie będę się jebał, zaproszę od razu i chuj. No i zgodziła się. Znowu weryfikacja, es em esy dochodzą. Mówię do siebie, no kurwa, jak jesteś nachlany, nie, to się nie pierdolisz, od razu dzwonisz i się pytasz, kurwa, i sprawdzasz, czy to ona, czy nie ona. A na trzeźwo to stres. No bo co? Jutro wejdę do Multikina, Wciągnie mnie jebany Andrzej i wyrucha w kiblu. No uraz na całe życie. Chujowo w chuj. No więc tak sobie mówię do siebie, no nie no. Nie, nie dzwonię, nie sprawdzam, nie sprawdzam. Cała noc w nerwach. Jedna, druga godzina, trzecia, czwarta leci. Rano wory pod oczami. Mówię jeszcze, pomyśleli, że jestem totalnym spizgusem. No ale chuj, mówię, nie, nie wytrzymam, dzwonię. Dzwonię, sygnał jest, serducho bije, napierdala gorzej niż teraz. I mówię do... Patrzę, słyszę, jest anielski głos. Wtedy taki był. Dzisiaj to tak jakby nachlany nergal krzyczał, kurwa, zgaś światło w kiblu. Ja mówię, no kurwa, grzeję żarówką wodę. No i chuj. Chwilę po, pogadane, mówię, pięknie jest. No i co ja musiałem zajebać za głupi tekst? Cześć, powiedz mi, wziąć coś do kina, coś kupić? Może kiełbaskę? No i kurwa cisza. Cisza w telefonie. No co mogła sobie pomyśleć? No mogła sobie pomyśleć, tak, kurwa, weź kiełbaskę, idziemy na maraton filmowy, we, wezmę garnek, groch i kurwa będę miała jebaną grochówkę. Cztery filmy w chuj długo. Grochówka i jebany Makłowicz na koniec. No jeszcze pewnie by mi przyjebała kurwa kapelusz, tak jak jemu. No ale z drugiej strony mogła pomyśleć, że jestem jebanym zbokiem. W połowie filmu wyjebie swoją kiełbachę i powiem zsi dzidę. Na szczęście, co wam mogę powiedzieć, no zdjęcia okazały się rzeczywiste. Głos anielski może tak przez miesiąc opierdoliła mi sos z naczosów. No i co mam, co mam powiedzieć, no. Wszystko się zgadzało, było pięknie, było fajnie. Z takiej jeszcze innej historyjki, nie piję alkoholu już sześć lat, nie, przepraszam, trzy, kurwa, dodałbym se w chuj. Dzięki bardzo, dzięki bardzo. No i mam takiego w sobie takiego człowieczka, nie? No bo on, kurwa, przed występem mówi do mnie: Mateusz, nie chlałem już bardzo długo. Trzy lata Sahara w ryju. Dzisiaj jest ten dzień, musisz, kurwa, się najebać. Ja mówię, nie, nie, nie możemy tak robić. Mówi, jesteś pizda, chujowo występujesz, najeb się, będziesz miał więcej odwagi. Mówię, nie, nie dam, dam rady. Jesteś pizda i chuj. Widziałem cię na warsztatach, jak żeś dojebał, kurwa. Nikt się nie śmiał, nikt się nie śmiał. Najeb się. Ja mówię, nie, nie. A bo słuchasz tej pizdy. Ja mówię, nie, nie słucham. No jesteś jebanym pantoflem. Ja mówię, nie. No przecież wiesz, że mieliśmy wypadek. A tam wypadek. No przecież przez ciebie bym prawie zginął. A tam porażenie nerwu siódmego, złamana kość skroniowa. No widzisz, gdybyś był... Przez to, że byłeś nachlany, przeżyłeś.
No i co mam powiedzieć? Dzięki bardzo za dzisiaj. Troszeczkę trema zżarła.
Jebać tremę.
Wszyscy w chuj, macie koronę. Wiecie o tym bardzo dobrze, że macie koronę? Macie koronawirusa. Do domu. dziesięć dni. dziesięć dni kwarantanny. Tak rozjebaliśmy wam system.